A dziś pukamy.
Siema, dziś Pukamy do ludzi.
Pukamy. Plecak, plecak, plecak.
Jak będzie pisać, to ja się spierdolę.
A, właśnie.
Kurwa, ktoś otworzył.
Wiem, słyszałem, dobra. Ogólnie jest zamykanie drzwi.
Dorł się, to jest słyszałeś takie.
Ej no. Dobra, jedziemy na dół.
Musimy spierdalać szybko.
Ej no właśnie, tu pukamy w następnym bloku, robimy cięcia i robimy na następnym bloku, czy kończymy film?
Nie rób cięcia jeszcze.
Dobra.
Jak będziemy uciekać, to przy early stage'u.
Przy early stage'u?
No.
Już cięcie?
Poziom
A nie przy early stage'u, przy szkole.
Dobra. O, dzień dobry. Ja już chciałam przez chwilę zobaczyć twoją hulajnogę, bo myślałem, że to moja. Cięcie zrobić?
Nie.
Jak to?
Ło.
Tylko hulajnogę muszę. Ała, jak się. Nie no kurwa.
Dobra.
Jebłem się hulajnogą.
Misja udana, nara.
Nara. Cięcie?
Nie, koniec.